Kombinatoryka to kolejny pewniak maturalny. Polecam Ci nauczenie się tego typu zadań, bo nie są bardzo skomplikowane. Przeważnie polegają na tym, żeby obliczyć ilość wszystkich liczb naturalnych o określonych cechach. W tych zadaniach przydają się cechy podzielności i warto sobie je przed maturą jeszcze odświeżyć. W tym zadaniu z maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku masz taką sytuację. Wszystkich różnych liczb naturalnych czterocyfrowych, nieparzystych, podzielnych przez pięć jest. I teraz, skoro mamy napisać liczby czterocyfrowe, rysujemy sobie cztery miejsca na każdą cyfrę. Mają być nieparzyste i podzielne przez pięć. Cecha podzielności przez pięć mówi, że liczba jest podzielna przez pięć, gdy na końcu ma zero lub pięć. Ale ponieważ my szukamy liczb nieparzystych, to zero na końcu być nie może, więc na końcu może stać piątka, co daje nam na tym miejscu tylko jedną możliwość. Na początku liczby czterocyfrowej nie możemy postawić zera, więc z wszystkich możliwych liczb zostaje nam dziewięć możliwości. Na dwóch środkowych miejscach nie ma żadnych obostrzeń. Tutaj możemy mieć dziesięć możliwości, możemy podstawić co chcemy i tutaj też dziesięć możliwości. Zgodnie z regułą mnożenia tych liczb jest dziewięć razy dziesięć razy dziesięć razy jeden, czyli dziewięćset możliwości, ale tutaj nikt nas nie pyta o wynik, tylko o formę zapisu. Więc taka forma zapisu, która tutaj się zgadza z moimi obliczeniami, to jest odpowiedź B.